Delegacja władz miasta Tomaszowa Mazowieckiego na czele z prezydentem Marcinem Witko. Kwiaty składa pan Dariusz Klimczak, minister infrastruktury wraz z delegacją PSL.
Kwiaty składa delegacja Koalicji Obywatelskiej na czele z przewodniczącym, posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panem Adrianem Witczakiem. Kwiaty składa delegacja służb mundurowych 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, Komendy Powiatowej Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Miejskiej oraz Wojskowego Centrum Rekrutacji na czele z dowódcą brygady panem generałem brygady Tomaszem Białasem, kawalerem Orderu Krzyża Wojskowego. Kwiaty składa delegacja radnych Rady Powiatu Tomaszowskiego, pani Wacława Bąk, pan Marek Kubiak, pan Krzysztof Biskup. Wiązankę kwiatów składa Komitet Wyborczy Wyborców Wszyscy Razem. Kwiaty składa delegacja Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego na czele z przewodniczącą panią Barbarą Klatką.
Wiązankę kwiatów składa delegacja Rady Powiatowej Nowej Lewicy w Tomaszowie Mazowieckim z przewodniczącym Zbigniewem Dębcem. Wiązankę kwiatów składa delegacja Polska 2050 Szymona Hołowni na czele z przewodniczącym Koła Okręgu nr 10 Tomaszem Trzonkiem. Kwiaty składa delegacja Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Kwiaty składa delegacja radnych Klubu Radnych KWW Marcina Witko. Kwiaty składa delegacja Młodzieżowego Sejmiku Województwa Łódzkiego, wiceprzewodniczący Młodzieżowego Sejmiku Województwa Łódzkiego Borys Filipek oraz radny Olaf Puchajda. Kwiaty składa delegacja Młodzieżowej Rady Miasta Tomaszowa Mazowieckiego na czele z przewodniczącym Adrianem Sobierskim.
Wiązankę kwiatów składa delegacja Kuratorium Oświaty w Łodzi na czele z dyrektorem delegatury Kuratorium Oświaty w Łodzi z siedzibą w Piotrkowie Trybunalskim, panią Katarzyną Glitzner-Woźny. W imieniu Tomaszowskich Szkół Podstawowych i Przedszkoli wiązankę składa delegacja Szkoły Podstawowej nr 10 imienia Tomaszowskich Olimpijczyków. Kwiaty składa delegacja Zarządu Powiatowego Związku Nauczycielstwa Polskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Wiązankę kwiatów składa Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Tomaszowa Mazowieckiego. Wiązankę kwiatów składa delegacja Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Kwiaty składa delegacja Tomaszowskiego Stowarzyszenia Amazonek.
Kwiaty składają kluby motocyklowe z Tomaszowa Mazowieckiego, Klif, Motoferajna, Glezmersi. Wiązankę kwiatów składa delegacja Krajowego Stowarzyszenia Seniorów Pasja na czele z prezesem Markiem Skrzypczykiem. Kwiaty składa delegacja Zarządu Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, Oddział Rejonowy. Wiązankę kwiatów składa delegacja Jednostki Strzeleckiej 1002 w Tomaszowie Mazowieckim. Ogień Niepodległości zapala delegacja harcerzy Tomaszowskiego Związku Harcerstwa Polskiego. W tym roku sztafeta z Ogniem Niepodległości rozpoczęła się 5 listopada w Kośniuchówce na mogiłach legionistów poległych w 1915 i 1916 roku podczas walk na Wołyniu na Ukrainie. Harcerze Związku Harcerstwa Polskiego z Hufca Zgierz odebrali Ogień Niepodległości w ramach 24. sztafety rowerowej z Ogniem Niepodległości.
W dniu wczorajszym, 10 listopada 2025 roku w Warszawie na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego pomiędzy grobem nieznanego żołnierza a pomnikiem Marszałka Józefa Piłsudskiego w trakcie trwania Capstrzyku Niepodległości z udziałem premiera, ministra obrony narodowej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz najważniejszych dowódców Wojska Polskiego z rąk przedstawicieli sztafety Zgierskiego Hufca delegacja Hufca Związku Harcerstwa Polskiego Tomaszów Mazowiecki odebrała ogień niepodległości, który ma przypominać o bohaterach i wydarzeniach, które wpłynęły na odzyskanie przez naród polski niezawisłego i wolnego państwa. W dniu dzisiejszym, podczas centralnych uroczystości, zapłonie on na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie i w wielu miejscach pamięci w całej Polsce. A dzięki tomaszowskim harcerzom trafia także do nas. Zapalany jest on kilka dni przed świętem niepodległości na mogiłach legionistów, którzy polegli podczas walk na Wołyniu na Ukrainie. W okolicach Kośnichówki, Wołczecka i Maniewicz. Trafia za pomocą harcerskiej sztafety w różne zakątki Polski. Niech ten ogień przypomina nam poświęcenie wielu pokoleń Polaków, dzięki którym możemy żyć w niepodległej Polsce. Niech biało-czerwona dumnie powiewa nad nami.
Biegniemy!